You lost them, you imbecile.
I know what I'm doing. This is a shortcut.
You know what you do. You know what you do. If I had a penny for every time you said that, I wouldn't be needing this gold.
Those are the trucks. I told you it was a shortcut.
They're crossing the border now. We can't follow them any farther. Where did Haggard go?
There's gold in them there hills!
Shit, that's a neutral zone. Haggard, fall back!
He can't hear you, Sarge. If he could, he wouldn't listen.
I hate to say this, but we have to go and get him back.
Do we really have to go and get him back? I mean, have to?
Move out.
Cześć wszyscy, tutaj Alex. Na naszej mapie podróży po wszelkich odsłonach Battlefielda trafiliśmy w końcu na podserię Bad Company. I cóż, nie mam zamiaru zaczynać od jej, Boże, od jej drugiej części, która bardzo, no, wprowadziła DICE już myślę do mistrzowskiej ligi deweloperów, ja to tak lubię fajnie nazywać, ale od właśnie, czekajcie, tylko sobie łyknę coś, ale od właśnie pierwszej części Bad Company, która jeszcze miała jakieś, aspiracje, żeby developer DICE zrobiło coś w tym kierunku po swojemu. No i cóż, o jakim kierunku mówię, bo w sumie jestem bardzo niekonkretny. Chodzi mi oczywiście, ała, o kampanie singlowe. Tak, w Battlefieldzie bardzo długo nie było kampanii singlowej. Praktycznie dopiero czwarta... O, coś podniosłem. Praktycznie dopiero czwarta odsłona w ogóle serii posiadała jakiekolwiek tam misje, do których nie trzeba było mieć internetu. Wcześniej było wiadomo 402, Wietnam. Boże, co ja mówię? Piąta w ogóle. Czy czwarta? Dobra. Potem dwójka, którą sobie wspominaliśmy w poprzednim odcinku. A potem wyszła, no cóż, też dwójka, ale odsłona na konsolę, między innymi konsolę nowej generacji, pierwsza gra Battlefieldowa, o której, kurczę, do której nikt jakby się nie przyznaje, mam takie wrażenie. I chodzi oczywiście o Modern Combat, tam już były jakieś misje takie typowo dla jednego gracza, oczywiście wynikało to z innej specyfiki grania na konsolach, że tutaj mało, bardzo małe szanse na sukces ma tytuł typowo multiplayerowy. A Bad Company postanowiono właśnie też na poletku konsolowym przetestować, z daleka od starych fanów wielbiących multiplayer ten serii. Boże, przy okazji oczywiście próbując nowych rozwiązań, coś mi strzela z tyłu?
Nowych rozwiązań i pomysłów takich, no, oryginalnych jak na FPS-y, tym bardziej, że pamiętajmy, byliśmy już po premierze. Coś się mnie zabiło. No i dobra, zobaczycie, jak to wszystko wyszło nawet z zabijaniem. Jesteśmy tuż po premierze Modern Warfare, czyli kurczę, tej najważniejszej premiery w FPS-ach militarnych, która podzieliła cały okres branży na takie dwie części i wszystko po Modern Warfare ma wyglądać według, ma spełniać pewne standardy. O, w ten sposób. I to jeszcze DICE robiło parę rzeczy po swojemu i było strasznie dużo naleciałości z multi. Między innymi kumple pokazani, o Jezu, jak boty. Ja tego strasznie nie lubię, to samo było w Transformers War for Cybertron. I to jest taki klimacik grania z botami na mapach singlowych. A także to, co widzieliście przed chwilą. Zginąłem, nie cofnąłem się do checkpointu, tylko przeniosło mnie do jakiegoś punktu tam z daleka oraz no zrespiło po prostu. Zrobiliśmy tutaj respawna. Sterowanie jest zupełnie inne, dziwne, bo inaczej go nie nazwę. Ustandaryzowała to wszystko część druga, no i oczywiście Battlefield 3 to już jest standard na standardzie współczesnego FPS-a. No i cóż, bardzo gracze PC-towi cierpieli męki, katusze z powodu nieobecności tej gry na ich konsolach. A to dlaczego? No po prostu kolejna gra, której nie dostaną. I kiedyś byli strasznie czuli na tym punkcie, teraz to wszystko się bardziej unormowało i ciężej dostać grę, która nie wchodzi na PC-tach. Ale DICE właśnie powiedziało, że Jezu, problemy tutaj z celowaniem zawsze miałem, że nie chcieli na tych wiernych fanach testować nowych rozwiązań, które być może kiedyś wprowadzą. No i to właśnie też zrobili z Bad Company 2, które już było, o Boże, jak mi śmignęło przed twarzą, które już było na wszystkich platformach dostępne. Czy ja mam coś fajnego? Chyba moździerze, spróbujmy. No i bardzo dużo takich charakterystycznych rzeczy nie tylko zdefiniowało podserię Bad Company, Boże, zabije mnie, ale w ogóle też wpłynęło też, Boże, ale gadam głupoty, ale wpłynęło również na tą podstawową serię Battlefield, no bo wiadomo, kampania singlowa już z nami została i raczej zostanie. Tak samo niektóre tryby z multi, czyli tryb Rush, którego wcześniej nie było, był tylko Conquest. Jeszcze żyje skubaniec. I to są tego typu rozkminy, żeby, Boże, jakiś oryginalny tutaj klimat zachować tej opowieści singlowej, twórcy Boże, pokusili się na coś, co nazywano swego czasu w branży satyrą na wojnę. Chodziło oczywiście o to, że wszystko jest podane w takiej niepoważnej konwencji, bardzo dużo tutaj jest takiego humoru i ogólnie naśmiewanie się z pewnych wzorców, co zostało potem trochę spłycone w Bad Company 2, nad czym osobiście bardzo rozpaczałem, ponieważ Bad Company 2 dopiero się zaczęło polonizacja tych wielkich FPS-ów od elektroników, polonizacja oczywiście dubbingowa, a tu było naprawdę świetne pole do manewru chociażby tych aktorów, którzy się potem przyłożyli do sukcesu Bad Company 2.
No i oczywiście zadebiutowała tutaj technologia autorska DICE, czyli Frostbite Engine. Coś, co pozwalało nam niszczyć budynki i coś, co jest już charakterystyczne dla Battlefielda. Ciągle mam problem z tym sterowaniem. Coś, co też jest już charakterystyczne dla Battlefielda, coś, co wyrosło również z podserii Bad Company. I to dziś był mój zabójca poprzedni. No i sterowanie też jest takie, że naprawdę twórcy siedli i pomyśleli wszystko na swój sposób. Broń i wyposażenie zmieniamy bumperami, co jest trochę niewygodne, nóż jest pod Y. I mamy coś połączenie, nie wiem, całkowicie połączyli jeszcze w inny sposób niż taki typowy podział paska zdrowia na ileś tam segmentów, w ramach którego się zdrowie trochę odnawia. Zrobili tu inną metodę połączenia systemów autoregeneracji oraz paska zdrowia właśnie, bo chodzi o to, że pasek zdrowia mamy, który się nie regeneruje, ale w każdej chwili co jakiś czas mamy dostępne strzykawki, które wystarczy sobie wcisnąć. No i widzicie, jak to wygląda, po prostu autoregeneracja musi zostać przez nas zainicjowana. Chyba oberwał. Byłoby ok. Dobra, jest. Jeszcze sobie wstrzykniemy. Można się aż uzależnić. No i nie było tutaj aż takiego skryptowania i takiej liniowości, która potem ruszyła od Bad Company 2. Pamiętam, była dosłownie jedna misja Bad Company 2, która nawiązywała do tej budowy. Jest to, kurczę, coś, co nazywano sandboxem. Nawet tutaj jest taki pamiętny przeze mnie tekst, kiedy wchodzimy, Boże, przystępujemy do naszej kompanii, poznajemy naszych towarzyszy. Jest takie powitanie Welcome to Sandbox. To jest dla mnie dość symboliczne takie... Dość symboliczny fakt. Oczywiście nie ma mowy o jakimś normalnym sandboxie, po prostu mamy wyznaczone cele misji, mamy całą mapę, możemy wykonać zadanie, jak nam się żywnie podoba i to też był pomysł DICE na stworzenie takiego właśnie militarnego shootera według nich taki, jaki powinien być. No, a potem co się stało, to już wszyscy wiemy. Battlefield 3 dzisiaj już bardzo śmierdzi klonem Call of Duty, w singlu oczywiście mówię. Trochę amunicji. No i naprawdę fajnie pomyślane postacie. Ja je strasznie lubię. Liczyłem, że po Battlefieldzie 3 następny Battlefield, jaki zobaczymy, to właśnie będzie Bad Company 3, o którym był swego czasu odcinek niezapowiedziany. Bardzo Was zapraszam, żeby go zobaczyć, jakby co, bo myślę, że mi się udał. Ale już wiemy, że DICE będzie szło dalej w tą rdzenną serię numerowaną. Również z kampanią singlową i tak dalej. Być może zobaczymy znowu bohaterów, no, Blackburna, Dimę i tak dalej. A nie wiadomo właśnie co z Prestonem, z Haggardem, z Redfordem i z Sweetwaterem. Kurde, wyleczyć się, nie zdążę się wyleczyć. Dobra, i to chyba będzie odpowiedni moment, żeby skończyć. Ja już się wygadałem tyle, ile chciałem.
No i widzicie, się respimy za sobą. Dziwaczny strasznie system, który bardzo dobrze został wycofany. Jaka śmieszna parabola. No, mieliśmy naprawdę fajną swobodę czasami dobrać sobie oręż czy cokolwiek. W takich skrzyniach mogliśmy zmieniać giwery, które są też połączone w takie dziwne zestawy. Na przykład właśnie karabin ma granatnik, snajperka ma pistolet, wszystkie bronie nie mające granatnika mają zwykłe granaty. I w obrębie takich zestawów musieliśmy się poruszać. No i mamy swobodę, widzicie, możemy przejść górą, dołem, na prawo, na lewo, jak nam się żywnie podoba. Jeżeli byśmy mieli blokowane odpowiednie spluwy, to moglibyśmy nawet właśnie użyć innej taktyki. A mówiąc to oczywiście mam na myśli jakieś snajpery, zdjąć zagrażających nam wrogów i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę dużo było tutaj możliwości, naprawdę dużo się można było tutaj pobawić. No a dziś to już niestety nie ma miejsca. No ale jak widzimy, dużo tutaj pomysłów z Bad Company się sprawdziło i pozostanie już w serii Battlefield na stałe. Dobra, ja wam teraz dziękuję za uwagę. To był kolejny odcinek Everything DICE. No, na razie.